W dzisiejszym materiale zrobimy najtrudniejszy quiz geograficzny, jaki kiedykolwiek robiłem. Najtrudniejsze pytanie jest na 150 levelu. Zobaczymy, czy uda nam się na nie odpowiedzieć. Bo jak sam twórca quizu twierdzi, nawet najlepszy geograf nie odpowiedziałby na te pytania. Uwielbiam takie wyzwania. Z racji tego, że dzisiaj powietrze pachnie jak ostatnie dni wakacji, starałem się znaleźć jakiś quiz, który nawiązuje właśnie do tego i jedyne co znalazłem, 10 najtańszych krajów na wakacje z roku 2019. Było to trochę dawno, ale zróbmy sobie z racji tego, że wakacje już się kończą. I w sumie jestem ciekawy, jakie właśnie 3 lata temu, a właściwie już 4 lata temu były najtańsze kraje na wakacje. No mi przychodzi do głowy Czechy nie, ale Hiszpania zawsze była przystępna, chociaż na ostatnim miejscu dopiero. Portugalia raczej nie będzie, ale Włochy mogą być. Nie ma Włoszech, no dobra, Grecja będzie. W ogóle raczej te wszystkie kraje właśnie dawnego, nie Związku Radzieckiego chciałem powiedzieć, oczywiście dawnej Jugosławii, więc na przykład co tam jeszcze? Albania, tak, Czarnogóra, Serbia, nie, Kosowo nie, ale Rumunia może być. Albo Bułgaria na przykład. Jest Bułgaria, Ukraina, bo to jeszcze były te czasy, kiedy tam nie było żadnych konfliktów. Bułgaria, Mołdawia na pewno, ale tutaj to nie jest zbytnio kierunek bardzo jakościowy na wakacje. To jest najmniej rozwinięty kraj Europy. Litwa na przykład, Łotwa albo Estonia. Czy... Oj, tutaj włączyłem, nie widzicie, to dobre. Całe szczęście, że nie widzieliście, bo mi się strona włączyła. Nie ma w ogóle krajów bałtyckich, ot ciekawe. A w ogóle tutaj może nie być tylko nasz kontynent, Turcja na pewno. Turcja jest, Tunezja na przykład. Jest Tunezja najtańsza? Ej, powiem wam szczerze, tak sobie dla żartów wpisałem Tunezję. To jest w ogóle inny kontynent, więc myślałem, że nie będzie aż tak tanio. No to może Egipt? Nie, nie, no gdzie... Serio Egipt był aż tak tani? 2200, dobra, ostatnie. Izrael, nie no, Izrael jest jednym z najdroższych krajów. Portugalia jakaś? Francja to na pewno nie. Nie no, Wielka Brytania nie jest tania, nie, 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 nie. To może już nie być takie łatwe, jak wam powiem. Ciekawi mnie kontynent, czy to Europa, ale na Malta? Malta! Ej, jak łatwo poszło, nice, mamy 100%. No dobra, to nie było takie trudne w sumie. Nazwij pasujące państwo, jest to czwarty quiz tego typu, więc zobaczymy, jak sobie poradzimy. Bardzo lubię takie quizy, także tym bardziej z chęcią je zrobię. Pamiętajcie, że wszystkie quizy są w ogóle w opisie tego materiału, także mierzcie się wraz ze mną. No i dobra, którego nazwa kończy się na gwaj? No to Urugwaj. W ogóle widać wszystko? Widać wszystko, żebyście wy dobrze widzieli wraz ze mną. I tak w ogóle teraz trochę będzie odcinków na tygodniu z racji tego, że ostatnie dni wakacji, to trochę postaram wam się dodać tego kontentu z racji tego, że były same shortsy, długich odcinków w sierpniu zbytnio nie było, a w lipcu było ich bardzo dużo, to jeszcze trochę chcę dla was nadrobić, w którym nie ma naturalnie żyjących węży.
Nie ma naturalnie żyjących węży. Kosowo. Nie no, czekajcie. Teraz tak trzeba pomyśleć racjonalnie. Nie ma naturalnie żyjących węży. To musi być jakieś... Nie no, Dania jest, bo tam Grenlandia myślałem, ale oczywiście w Danii są pewnie... Dobra, lećmy dalej. W którym temperatura Celsjusz nigdy nie przekracza 37 stopni? To była Islandia, właśnie to był jeden z shortów moich ostatnich. Z większą liczbą niż USA. Rosja? Nie, Korea Północna może. A tutaj Indie. Leżące w Azji, którego większość populacji jest chrześcijanami. Nepal, nie, nie, nie. Indie, nie, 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 czekajcie, którego większość jest chrześcijanami? Nie, Rosja to nie, no przecież tam prawosławie. Którego większość populacji jest chrześcijanami. Czemu mi nic nie przychodzi do głowy teraz? Dobra, lećmy dalej. Graniczące z Kenią, Uganda graniczy z dzikimi tygrysami Indie, które nie leży w Azji lub w Afryce, a jest członkiem OPEC. O Jezu, nie no USA. Dobra, nie wiem. W którym żyje więcej krów niż ludzi? Znowu nie, a nie no, przecież tam to żyje bardzo dużo. Nie, w Bangladeszu ponad 100 milionów, więc krów tam więcej nie żyje. Dobra, nie wiem. W którym urodził się sekretarz generalny ONZ, to był chyba z Korei Południowej, taki King coś tam. Tak, leżący w Afryce, w którym jest lodowiec. Nie, Jezu, w Afryce, nie w Indiach. Tanzania? Tanzania. Gdzie najpopularniejszym sportem jest baseball, USA, nie Indie. Nie, to krykiet w Indiach. Baseball w Papua Nowa Gwinea jest bardzo popularny, ale dobra, które jest jednym z 10 najrzadziej odgadywanych państw w quizach? Wyspy Świętego Tomasza i Książęca? Nie? Vanuatu, Vanuatu, dobrze. Z co najmniej 2 milionami Berberów. Nie słyszałem. 100 tysięcy śmierci spowodowanych trzęsieniem ziemi. Nie no, gdzie USA, Kanada. Trzęsienie jakieś, nie no, Chile też nie, dobra. Z oceną kredytową AAA. Szwajcaria? Tak. Którego rząd został obalony lub wybuchła wojna domowa w celu obalenia go podczas arabskiej wiosny. O Boże, arabska wiosna. Egipt? Tak. Które było pod kontrolą USA po wojnie amerykańsko-hiszpańskiej. Hiszpania, ale nie, Ekwador? Nie, nie, nie. Po wojnie amerykańsko-hiszpańskiej. Z pół miliona lasów deszczowych poza Brazylią. No to właśnie chciałem Brazylię wpisać. Którego nazwa kończy się na bia. Zambia. Mam 11 na 20, to jest fatalny wynik. Który nie ma naturalnie żyjących. Wiecie co, ja sobie na chwilę czas zatrzymam, bo kurczę, ja nie lubię robić coś na czas. Wtedy jestem mniej efektywny. W którym nie ma naturalnie... W którym w Azji to Timor Wschodni chyba ma więcej. Tak jest, bo ktoś mi kiedyś przedstawiał taką ciekawostkę właśnie, że w Indonezji, jeżeli widzę kościół, to jest duża szansa, że jest ten ten region blisko Timoru Wschodniego, bo Timor Wschodni jest religijny, chrześcijański. W którym nie ma naturalnie żyjących węży. Matko, nie wiem, jakiś Luksemburg? No nie, Malta może też, nie, nie, nie. W ogóle nic mi nie przychodzi do głowy. Gdzie nie ma naturalnie żyjących węży? Vanuatu, coś takiego właśnie, może Palau albo Kiribati. Kiribati, no właśnie, zapomniałem, że to w państwach Oceanii. Które nie leży w Azji lub Afryce, a jest członkiem OPEC. Nie, to w ogóle nie chcę strzelać. Nie mam pojęcia, co jest członkiem OPEC. W którym żyje więcej krów niż ludzi. No właśnie wiem, że w Indiach żyje dużo, ale to było głupie z racji tego, że w Indiach już chyba Indie przeskoczyły w Chiny? W ludności bardzo możliwe. W którym żyje więcej krów niż ludzi. To może rzeczywiście... Nie no. Chyba nie mimo wszystko. Nie, nie chcę strzelać. Dobra, poddaję się. Ciężki quiz, bardzo ciężki wam powiem. Nie szło mi za dobrze. Nie jest członkiem OPEC, Ekwador, Wenezuela. Nigdy w życiu bym nie wiedział. Argentynie żyje więcej krów niż ludzi. Serio? Australia, Brazylia, Czad, Irlandia. Irlandia? Mongolia, Namibia, Nowa Zelandia, Paragwaj, Sudan Południowy, Urugwaj. Bardzo ciężkie. Sportem jest baseball. Kuba, Dominikana, Japonia, Nikaragua, Panama, Tajwan, Wenezuela. Algieria, Francja, Libia, okej. Indonezja, Haiti. No dobra, to w sumie nie było takie... Nie wiem, dlaczego ja wpisywałem takie głupie państwa. Mój błąd. Kuba i Filipiny. No tak, Kuba. Jezu, jakie oczywiste. Indonezja, Kolumbia, Peru. Bardzo oczywiste rzeczy były, które mi nie przeszły do głowy. Średni wynik to 9, mój 13, ale nie jestem zadowolony. Lecimy z pierwszą częścią, najtrudniejsze pytania z geografii. Zobaczymy, czy rzeczywiście takie będą. Tutaj są levele od pierwszego do 70, także jestem gotowy sprawdzić swoją wiedzę. 3 minuty, ale jak mamy wbijać levele, to nie żaden czas. Czas tutaj nie gra roli, moi drodzy. Najszczęśliwszy kraj, Japonia. Nie jest Japonia najszczęśliwszym krajem, a Finlandia. Jezus Maria, robiłem kiedyś shorts na ten temat. Rzeczywiście Finlandia jest. Stworzono w nim sklep IKEA, to oczywiście jest Szwecja. Kraj, z którym Francja dzieli największą granicę, to największą granicę Francja oczywiście dzieli z Brazylią poprzez Gujanę francuską, która znajduje się w Ameryce Południowej. To też również ciekawostka, którą robiłem na shortsa. I widzę, że tutaj dużo ziomek inspirował się moimi shortsami. Największy kraj bez lotniska. Kiedyś nagrywałem o państwach bez lotnisk. O Boże. No to będzie wstyd, jak nie będę wiedział, wam powiem szczerze. W ogóle, jeżeli jest ktoś tutaj, kto lubi robić te quizy, to niech zrobi quiz o nazwie, jeżeli ogląda moje shortsy właśnie, bo chętnie bym zrobił odcinek cały dedykowany swojej wiedzy na temat tego, co było w shortsach, czyli ile z tego pamiętam. Jeżeli ktoś chciałby coś takiego zrobić, z chęcią rozwiążę to na odcinku, bo myślę, że byłoby ciekawe. Największy kraj bez lotniska, Jezu, co tam nie miało lotniska? San Marino nie miało, Watykan nie miał, ale to nie, był jakiś jeden taki kraj, który nie miał lotniska.
Butan, Nepal, nie no kurde, jaki to był kraj? Gibraltar, to nie no kurczę, nie przypomnę sobie tego państwa. Nie, nie wiem, nie wiem, który kraj nie miał lotniska teraz. Wstyd, ale nie pamiętam. Miał kiedyś całą zieloną flagę, to Libia kiedyś całą zieloną flagę posiadała, ale przed tym również było kilka krajów, które było blisko, ale Libia rzeczywiście takie miała. Jedyny kraj w Afryce, który nie był skolonizowany, to Etiopia. Warto pamiętać, bo też dużo osób zakłada, że Włochy, ale Włochy oficjalnie nigdy nie skolonizowały tego państwa. Oczywiście zajmowały przez chwilę ten kraj podczas właśnie, chyba to był XX wiek, no ale skolonizować oficjalnie Włochy nigdy nie skolonizowały Etiopii, więc to jest jedyne państwo. W jakim kraju jest najwięcej ludzi anglojęzycznych? USA albo UK? Indie. W jakim kraju, żeby przejść z dzielnicy przez dzielnicę, trzeba zmienić pas drogowy? W jakim kraju, żeby przejść z dzielnicy przez dzielnicę, trzeba zmienić pas drogowy? Dzielnicy? Wielka Brytania? Nie wiem, nie mam pojęcia. Australia jakaś? Nie wiem, nie chcę strzelać, nie mam pojęcia. W jakim kraju są czerwone blachy rejestracyjne? Belgia. Ale w Belgii też są czerwone. W sensie czerwone napisy. Czerwone blachy rejestracyjne całe? Kamerun? Nie wiem. W jakim kraju jest miasto Angeles? USA. Los Angeles. Meksyk też miał miasto Los Angeles, ale samo Angeles? Chile może. Nie, to jest chyba hiszpańsko, no nie wiem. Na terenie jakiego kraju była cywilizacja Kuszu? O, ten 50 level już ciężki. Nie wiem, nie przychodzi mi z do głowy. Jaki kraj ma O nie, kraj, który ma najpodobniejszą powierzchnię do Francji, też to robiłem. Boże, jaki to był kraj? Somalia miała No jak nie? Ja to na shorcie dawałem, chyba że tutaj ziomek nie policzył terytoriów zależnych od Francji. Jak nie policzył, to nie będę wiedział. Ale Somalia miała powierzchnię podobną do Francji wraz ze wszystkimi terytoriami. To na pewno miała Somalia, bo robiłem shorts na ten temat. To nie wiem, Sultan Uman, jaki to kraj, masakra. Kazachstan, nie no gdzie, ale to mi się kojarzy z Nur Sultan, również w Kazachstanie, ale ciężko. W jakim kraju jednym z języków urzędowych jest migowy? To słyszałem, Nowa Zelandia. W jakim kraju jest ponad 20% niewolników, mimo że posiadanie niewolnika jest zakazane? Mali? Oj, to jest jakaś Afryka głęboka. Mauretania, nie Mali, ale kraj sąsiadujący z Mali. Największy kraj bez lotniska. Matuchno. Korea Północna. Nie no, Korea Północna musi mieć lotnisko, pomimo tego, że przeciętny obywatel nie mógłby z niego skorzystać, no to jednak państwo... Nie no, na pewno ma, nie? No musi mieć.
Nie wiem. To w ogóle z tym pasem drogowym nie mam pojęcia. Blachy rejestracyjno-czerwone chyba były w Kamerunie, na pewno w Belgii były, ale gdzieś pewnie jest jakiś kraj, który ma po prostu, nie znam. To Somalia albo Etiopia? To może ja pomyliłem. Nie, nie wiem. Sultan Uman, nie mam pojęcia, nie chcę. Afganistan może jeszcze sobie jeden raz strzel, nie wiem. 8 na 15, słaby wynik, ale no nie jest aż tak tragicznie, jak myślałem, że może być. Średni wynik to 4, więc powyżej. Andora, Jezu, a no to dałem ciała. W jakim kraju, żeby przejść dzielnicy przez gdzie... Jezu, Chiny i Hongkong. No nie, to też dałem ciała. Butan! Kurde, ale to rozległe, bo ja stawiam, że jeszcze kilka państw ma czerwone blachy. Angeles, Filipiny, a myślę, że w Meksyku też by się jakieś znalazło. Cywilizacja Kuszu, Sudan. Jaki kraj ma najbardziej podobną powierzchnię do Francji? To Ghana? Ghana miała najbardziej podobną powierzchnię do Rumunii. To nie wiem, czy tu nie ma błędu. Sultan Uman, jaki to kraj? Oman. Ciekawe, to na pewno. Ale 3% osób wiedziało Mauretanię, a ja wiedziałem. No dobra, ale czas na to danie główne i mega trudne pytania, te od levela 75 do 150. To jest właśnie druga część tego quizu, gdzie nawet najlepszy geograf nie odpowiedziałby na te pytania. Sorry, że się tak patrzę, ale osa mi właśnie wleciała. Byle mnie nie ukąsiła. Lecimy. Manhattan Henge. A tutaj też sobie wyłączę czas. A czemu nie? Przecież mogę. Jazda mi stąd. Dobra, jestem z powrotem. Wypuściłem ją już na wolność. Manhattan Henge to zjawisko, podczas którego słońce ustawia się idealnie wzdłuż ulic położonych na osi wschód. W jakim kraju można zaobserwować to zjawisko? Manhattan, USA, jest USA, ale to nie wiedziałem. Po prostu strzelałem, bo Manhattan. W jakim kraju znajduje się najstarsze jezioro świata? Jakie może być najstarsze jezioro świata? Bajkał, pierwsze co w Rosji mi przychodzi do głowy. Rosja, Jezu, Bajkał pisze. Ale rzeczywiście Rosja, ciekawe czy Bajkał. Chyba tak. Tak mi przynajmniej przychodzi do głowy. Jaki kraj zamieszkuje plemię Korowaj? Budują domy na drzewach. Plemię Korowaj. Czy to może być pierwsza moja myśl? Tak szczerze to Papua Nowa Gwinea i to jest rzeczywiście to. Ale wiecie dlaczego? Bo kiedyś przygotowywałem shortsa na temat tego, w jakim kraju mówi się w największej ilości języków. I to właśnie jest Papua Nowa Gwinea i czytałem kilka ciekawostek i tam właśnie było tak, że kilka plemion żyje obok siebie i nawet o tym nie wiedzą i przez to tworzą nowe języki i takie tam. I właśnie z tego względu pomyślałem o tym, że to plemię również może się tam znajdować. W ogóle Papua Nowa Gwinea jest najbardziej nieodkrytym państwem na całym świecie, na ten moment przynajmniej. Jakiego kraju znajduje się najbliżej miasto Hum, najmniejsze miasto świata? Jakiego kraju znajduje... To nie jest Chorwacja? Czekajcie, Chorwacja coś miała takiego najmniejszego, bo kiedyś o tym czytałem, ale...
Miasto Hum. Czy coś mi przyjdzie do głowy? Nie słyszałem o mieście Hum niestety. Gdzie znajduje się trzeci największy wodospad świata? Ale to jest głupie. Kanada i Niagara Falls. Nie, Niagara Falls nie była w top 10, bo kiedyś to sprawdzałem. Wiem, że największy wodospad świata to Salto Angel, chyba znajdujący się w Wenezueli? To mogę się mylić, przepraszam, jeżeli tak jest. Ale trzeci największy wodospad, każdy zawsze pamięta o pierwszych, nikt nie pamięta o tych kolejnych. W jakim znajduje się góra położona w Rumunii? W jakim kraju znajduje się góra położona w Rumunii? W Rumunii. No gdzie? No góra jak jest położona w Rumunii, to gdzie ma się znajdować? W jakim kraju znajduje się góra położona w Rumunii? Nie rozumiem. Nie mam pojęcia, nie rozumiem. W jakim kraju występuje zwierzę kondor? Kondor? Australia? Nowa Zelandia? Albo Indie jakieś? Ach, Paragwaj. Nie wiem, gdzie występuje kondor. Nie chcę strzelać. W jakim kraju znajduje się największy stalagmit? Jak największy to w Stanach. O Jezus, strasznie tutaj już są ciężkie te pytania. Powiem wam, że tutaj są bardzo takie dobrane, nie wiem. Gdzie znajduje się łza Europy? Łza Europy? A, chwila! Łza Europy. Dlaczego teraz mi się otworzyła jakaś przegródka? Łza Europy to było chyba takie jezioro najbardziej błękitne, w sensie, że strasznie prześwitywało i to była właśnie łza. To jakaś Albania? Czarnogóra nie było. Czarnogóra! Czytałem też kiedyś o tym. Najmniejszy wulkan świata znajduje się w... Na Indonezji jest bardzo dużo, w Malezji też, chyba na wyspie Borneo jest taki jeden bardzo duży, jeden z największych. Chociaż na wyspie Nowa Gwinea znajduje się taki największy wodospad, jeżeli chodzi, największy wodospad, największy wulkan, jeżeli chodzi o wyspy. To jakoś się nazywa, teraz zapomniałem nazwa. Też nie tak dawno robiłem shorts na ten temat. Najmniejszy wulkan świata, Włochy. Nie no, Etna nie jest najmniejszym, nie wiem. Najgrubsze drzewo znajduje się w Polsce. Nie, myślałem, że Dąb Bartek. Dąb Bartek miał jakiś rekord, prawda? Ale może nie taki. Madagaskar mi się jeszcze kojarzy, bo tam było bardzo dużo ich. Nie mam pojęcia. Jaki kraj jest najbardziej narażony na katastrofy lawinowe? USA. Nie chcę strzelać, nie mam pojęcia. Jaki kraj ma najbardziej zbliżoną średniość długość życia do Polski? Jezus Maria, to takie... Włochy chyba mają największy w Europie, więc nie, no nie będziemy... Może jakiś kraj, który sąsiaduje z nami. Łotwa, Estonia, Hiszpania. Nie, no nie wiem, Czechy może. Ale to takie strzelanie po intuicji, nie no, w życiu. W jakim kraju uprawia się najwięcej bawełny, nie licząc USA ani Chin? No to jak nie Chiny ani USA, to Kolumbia. <laughs> Australia. Nie wiem.
Który najwięcej bawełny, nie licząc USA ani Chin? Rosja jakaś, bo duża. Brazylia? Meksyk może. Ekwador. Nie no, strzelam, nie mam pojęcia. Który kraj ma 161 km linii brzegowej, ale to nawet nie jest, kurczę, to bym musiał znać wszystkie linie brzegowe. Nie wiem, wiem, że najmniejsza linia brzegowa na świecie jest w Monako. To wiem. I również jedna z najmniejszych jest w Kongo, ale to nie no, w życiu. Motto wolność. Kolejny kraj, gdzie od razu mam Stany, ale jak nie Stany, to jakiś, może Monako właśnie. Singapur. Jakieś małe państwo, które stawia na wolność. Liechtenstein. Nie no, bez sensu, nie mam pojęcia. Brunei. Dobra, nie wiem. Poddaję się, bardzo trudny quiz. Bardzo dużo jest takich pytań ciężkich. No to jaki kraj ma najbardziej zbliżoną średnią długość życia do Polski? No to strzelanie, a ja nie chcę strzelać. 4 na 16, słabo, ale wiem, że o to w tym quizie chodziło. Chociaż średni wynik to 2. Jakiego kraju znajduje się najbliżej miasto Hum? Chwila! No nie gadaj, że to jest... Nie no, widzowie, jestem masakryczny. Miasto Hum, Hum, Chorwacja. A tutaj jest napisane, że jakiego miasta znajduje się najbliżej, a nie w jakim mieście jest Hum. Ale dałem ciała, matko! Czyli dobrze, że Hum znajduje się w Chorwacji. No to jestem cały ja. Gdzie znajduje się trzeci największy wodospad świata? Peru. W jakim kraju znajduje się góra położona w Rumunii, na Ukrainie? No w sumie sąsiad Ukrainy. Mogłem strzelać po prostu po sąsiadach, ale nie wiem, czemu tego nie zrobiłem. Ekwador! A chyba Paragwaj strzelałem. Stalagmit we Francji. Meksyk najmniejszy wulkan. Najgrubsze drzewo też w Meksyku? Jaki kraj jest najbardziej narażony na katastrofy? Afganistan. Katar ma najbardziej zbliżoną średnią długość życia do Polski. Na pewno bym zgadł. Uzbekistan produkuje najwięcej bawełny. Brunei i motto wolność. San Marino, Libertas mają na fladze. Wolność. Też było do zgadnięcia. Ej, to jestem trochę zły na siebie. No, Słowenię powinienem wiedzieć, Ukrainę powinienem wiedzieć i San Marino powinienem wiedzieć. Kurde, naprawdę nie było to aż takie ciężkie, ale no wiadomo, po fakcie każdy mądry.